Siemanko, tu Dryfix. Nagrywamy dzisiaj Bendy and the... Nie.
Bendy Secrets of the Machine.
A, to dobra.
No. <laughs> No wszystkie gry to jest Bendy and the coś tam.
<laughs> Witam was Dryfix i...
Człowiek.
Jezus.
E, człowiek.
Jezus, ty witać nawet się nie potrafisz. Weź chociaż dzień dobry powiedz.
Ej, wiesz...
A nie od razu ciekawostkami głupimi jakimiś rzucasz.
Dzień dobry. Ej, a wiesz, że z prawej strony domu jest siekiera?
O, to sobie wezmę.
A nie tam. Tutaj jak wejdziesz na ten. Ten taki ganek. Ha, ale z ciebie bambik, żartowałem. Ła! Za co to? <laughs> Dobra, ła, ale teraz nos mnie boli.
<laughs> Yy, Józek będzie mi tutaj podpowiadał.
Ej, yy, obróć się na chwilę w lewo, w lewo, o tam. Przetłumaczcie se, se ten symbol, dobra? Zobaczycie, co to znaczy.
Nie, nie wiem.
Yy, potem ci powiem.
Ale sobie zobaczcie.
Sami zobaczcie, taka ciekawostka.
O, siemano, ziomek.
Tak. On patrzy na kartkę z napisem jeśli.
Jeśli co, frajerze?
Ma guzik na dupie.
Y, co mam robić?
No idź. Wiesz, że po karaluchach można deptać? Słyszałeś?
No. O Boże.
No dobra.
Jestem bezpieczny?
Postaramy się wam... Ta, tutaj jesteś bezpieczny cały czas. Yy, postaramy się wam pokazać wszystkie sekrety. Wiesz co, bo najpierw...
Postaram się nie zginąć. <laughs> O, wypiłem zupę, ale...
Posta ten, najpierw... Ta, ale nie pij jej, wrzuć do tamtej rury z lewej. O tam, no właśnie.
Okej.
To najpierw odblokuj, potem dopiero kontynuujemy tę fabułę. No właśnie nie, nie fasolki. To musisz wywalić.
A nie mogę tego zjeść?
No możesz w sumie.
Oddawaj mi moją zupę.
No znowu fasolki. Dobra, ale nie musisz jeść tych fasolek.
O.
Dobra, weź, no strzelaj.
Ech. O, trzy zupki.
O, jest, otwiera się.
Pamiętajcie, trzy zupki, żeby otworzyć to coś, cokolwiek.
Bramy piekieł.
Czy pan jest dla mnie miły? A to coś mnie zamorduje, proszę pana?
<laughs> Przerażające, nie? Nie, to jest teatr. Hmm.
Pan chyba musi nowe budki kupić. Bo widzę, że te Abibasy od, od Srike, no to nie są zbyt fajne.
Ta. <laughs> No właśnie. Guziki gamingowe Srajka od Adidasa.
Tu też jestem bezpieczny.
Teraz w lewo, bo tam będzie fabuła, tam z przodu.
Tam?
Tak, tam będzie fabuła, więc jeszcze tam nie idź. Musisz najpierw iść w lewo. Do obrony zupa.
Tutaj są właśnie te postacie, co mówiłem ci.
A jest bezpiecznie?
Tak, jest bezpiecznie wszędzie na razie. No, dokładnie tak. Nie wiem, może zrobimy osobny short z tym ekranem. Zobaczymy, jak to ma być.
Zobaczymy, czy będzie mi się chciało.
Hm, to ja zrobię. Musisz rzucić w okno. Drugie. Ty to słyszałeś?
A co jeśli ja się boję?
Ja się boję ciemności, wiesz?
Serio?
Bardzo. Nie, tak serio to nie.
Coś wątpię.
Teraz otwórz.
Aha. To ja się cofam. Na... Na, na, na.
No.
Aha, nie mogę na boki, tylko mogę do przodu i do tyłu. Nara.
Dobra.
<laughs>
Proszę, droga wolna.
Serio?
Nie.
Zamknij.
Jak wejdziesz, to zamknąć.
Ty.
Ty jesteś uwięziony. Musisz podejść do tej linii z prawej. Tam dopisać... A nie, sorry, najpierw ołówek. O tam, widzisz?
Tak.
Teraz tam dopisz. Wiek. sześć lat.
Dopisałem.
I teraz rysunki na dole. Na podłodze. Zrób.
Okej.
Jeszcze jeden. Mhm.
Okej.
Teraz ten. Musisz dopisać chyba wiek. Albo wysokość.
Ja nie chcę.
Wypadek samochodowy. To jest... Nie, że ja tak powiedziałem, tylko to jest serio, no.
O kur.
A to jest creepy szczerze <laughs> trochę takie. No i masz, proszę bardzo, tutaj otwarte.
O kur. Czy takie proszę bardzo na pewno?
Można pukać, nie? Spróbuj zapukać. No można, ale to nic nie daje. Jakaś pajęczyna. To są jakieś podarte rysunki?
To jest szkoła bezpieczna, tak? Bez Bendy mi nie wyskoczy.
Nie, tutaj nie wyskoczy ci Bendy. Jest tylko jedne, dwa momenty właściwie. No psycholog, nie?
Chcę pukać, ja chcę pukać, ja chcę...
Szkolny.
Dajcie mi zapukać!
Może jest dzwonek?
Dobra.
Czekaj, to jest dzwonek. No dobra.
Mogę pukać?
Możesz, zapukałeś.
Ja się...
Ha? Tego tu nie było.
Co ty nie powiesz? O! Dobrze, ludzie, wpuśćcie mnie.
Ty słyszysz tą muzyczkę? Taka cicha muzyczka gra, nie? Tego gramofonu. O!
Butelki?
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Wiesz, co ja mam zrobić teraz?
Ja wiem, ale ci nie powiem. Musisz wziąć tamtą, najpierw dopisać wiek. Dopisałeś już?
Chyba ja.
To musisz wziąć kartkę. Spod tego. Na fotelu jest. Na fotelu. Z kanapa.
A. Aha.
Tak, to jest to taksi, które to zjechało jego rodziców.
Nie otworzę!
Podejdź tam. Widzisz, coś wypadło z podłogi. Znaczy z podło- na podłodze. Bla, bla, bla. E, Drogi Riley, gratulacje. E, Dostaliśmy twoje próbki tych rysunków. No wiecie, takie drobne rysunki. On dostał pracę w Joey Drew Studios.
Nienawidzę tego taksi. Moja misja, żeby zgładzić to taksi.
No. Czekaj, teraz musisz dopisać chyba wiek.
Po co ten wiek?
No nie wiem, żeby było wiedzie, wiadomo, że ten, ile on ma lat. O, dobra.
O!
Teraz będziesz wszędzie rysował ten rysunek.
Hm.
Idź tam.
Jestem największym...
Artystą.
Jestem artystą rysowania dokładnie...
Jesteś bardzo takich samych rysunków jak wcześniej.
Tak.
A ty bardzo lubisz tą animację auta, prawda? Prawda?
Tak. Jestem mistrzem rysowania wypadków <laughs> samochodowych.
Zobacz, teraz spójrz w dół. Widzisz? No dobra, tam masz ogólnie list kolejny.
A!
No wywalają go.
Ze szkoły?
Nie, to jest przecież to Joey Drew Studios. No i tu mamy Gent. Czyli on zaczął właśnie interesować się tym prawdopodobnie Gent i zrobił wszystkie te rury w studiu. I teraz stery przejmuję ja na chwilę, bo zobaczycie zaraz dlaczego.
Bo ja, bo ja nie wiem, co się dzieje.
No on totalnie nie wie, co się dzieje. I zobaczcie, teraz prawdopodobnie niektórzy pytają, co mamy zrobić.
A teraz jesteś...
Tu mamy strzałkę jakąś, nie wiadomo. Tutaj stoi ten typ na wózku właśnie. No ale co teraz zrobić? Przecież są te deski, dechy, no.
Dechy.
Nie ma tu nigdzie siekiery, ani nic. No i teraz już wam tłumaczę. Więc nie musicie tutaj podchodzić. Musicie pójść za tą strzałką, patrzycie w tamtą stronę dokładnie. Teraz się odwróćcie i idziecie do tyłu, cały czas do tyłu, aż przestaniecie widzieć to totalnie.
Skąd ty takie zna- rzeczy znasz, człowieku?
No, wiesz tam.
Nie wiem.
Jak człowiek dużo grzebie w internetach,
Jak człowiek nie ma co się... Jak człowiek nie wie, co robić, to robi takie pierdoły.
w życiu. Tak.
W ogóle... O!
Jak tego nie widzicie, tutaj jeszcze jest takie to trochę brązowe.
Ja nie widzę.
Teraz się odwracamy. Gdzie to jest? O tam. Teraz tam idziemy z powrotem.
Gdzie otworzony?
Zobaczysz. Jest ta tabliczka z napisem Condemned.
Ale lud...
To znaczy, że...
Ale ludzie muszą przy tym głowić się jak ten.
Tak, ale ta strzałka, tak, to jest prawda, to głupio zrobili według mnie.
No, przecież to tyle... Ja, P D.
Tak, to jest tak głupie po prostu. Jak widzicie już, że jest ta tabliczka, to znaczy, że możecie wejść. Jeśli nie, jeśli nadal jest de- dechami zabita, to musicie tam wrócić. A tak, kto to w ogóle wymyśla? Dobra, teraz ty wracasz. Zobaczysz, co trzeba zrobić. Dasz radę.
Oby nic trudnego, prawda?
Nic trudnego. Teraz już będzie łatwo, tu nie ma już żadnych ten łamigłówek ani nic.
Tylko uciekanie i sranie dupy.
No.
Co?
I darcie mordy. <laughs> Dobra, daj W, może wejdzie bardziej.
W?
No, spróbuj. Tak czasem jest. O, właśnie.
O. O nie, ja tu już raz byłem i tu mi się nie podoba.
Nie chcesz tu być. Dobra, ale i tak musisz. Nie masz wyjścia.
Aha.
Ej, chwila, a weź tam sobie wracam do tego czarnego. Tam, gdzie byłeś przed chwilą. Tu. Weź spróbuj gdzieś pochodzić.
Nie, nie,
Lewo, prawo, może tu coś jest też. Szczerze nigdy tego nie sprawdziałem.
nie można chyba.
To mo- nie sprawdzałem. To może za pierwszym razem, jak tu wchodzisz. Dobra, to leć. Nie ma.
Po prostu do przodu.
Do przodu. Leć.
Nic mnie nie...
Teraz w prawo będzie korytarz.
Okej.
Zobaczysz.
Prawo.
Hello there.
W lewo. To taksi jest przerażające według mnie trochę. A taka ciekawostka, to w ogóle było w innej grze z Bendiego na Androida.
Nie.
I to nazywało się Bendy in Nightmare Run, czy Bendy Nightmare Run.
Nie.
Jeden z poziomów właśnie tam to było ten.
Nie. Ale w ogóle on koło mnie przejechał.
Z takim taksi. I ogólnie Bendy tam walczył z tymi potworami różnymi i...
Ty mi wytłumacz, przecież ta taksówka mnie nie przejechała. A.
No tak. I teraz jesteś po prostu od początku. I znowu jest zabite dechami. I to będzie wszystko od początku, więc... Nada.
I cześć.